Wielokrotnie, wielokrotnie mówiliśmy, ja wielokrotnie mówiłem, ale też inne osoby mówiły tutaj o możliwościach i o miejscach, w których tak naprawdę możemy budować swoją relację z Bogiem. O miejscach, w których możemy zanurzyć się i zgłębiać to, co zostało już napisane, ale też zgłębiać się i wgłębiać w słuchanie tego, co Bóg do nas stara się powiedzieć. W takim szumie, jak teraz tutaj na przykład mamy, może być trudno wychwycić pewne rzeczy. Jedna osoba rozmawia z drugą osobą, obok rozmawia ktoś następny, ktoś przechodzi, przejeżdża samochód. Mimo że mówię przez mikrofon, to mam pełną świadomość tego, że nie wszyscy słyszą to, co ja mówię. A wiecie, dlaczego tak mogę stwierdzić? Bo przed chwilą, kiedy Stanisław głosił, wcześniej, kiedy Boguś też głosił, sam byłem gdzieś tam zajęty jakimiś rozmowami i też nie wszystko do mnie dotarło. Mam to szczęście, że to wszystko, co tutaj jest upubliczniane, jest też później udostępniane na Facebooku. Na naszym kanale na Facebooku Kościoła Ulicznego mamy to wszystko udostępniane i to jest to błogosławieństwo, że mogę sobie odsłuchać. Bo czasami tylko część tej wiedzy, część tych informacji, które gdzieś przelecą, ja usłyszę, a wiem, że to jest bardzo cenne, bo ja osobiście bardzo dużo z tego biorę. Biorę jako naukę, biorę jako napomnienie, biorę jako wskazówkę. I zachęcam do tego, że jeżeli dzisiaj mówisz, że ale ja nie rozumiem Boga, ja nie rozumiem Biblii, no jeżeli nie będziesz czytał, jeżeli nie będziesz słuchał, to nigdy tego nie zrozumiesz. Jeżeli zaczniesz czytać, zaczniesz słuchać, tak jak za chwilę będzie odczytywany jakiś fragment Słowa Bożego, nie wiem, co będzie odczytywane, ale wiem, że za chwilę będzie jakiś fragment odczytywany. Jeżeli zaczniesz, może go raz usłyszysz, może go nie zrozumiesz. Zobaczcie, chwilę temu było odczytany kawałek psalmu. Choćbym szedł ciemną doliną. Tak, to był ten kawałek chyba. Dobrze słyszałem? Dobrze słyszałem. Oczywiście możemy sobie robić z tego żarty. Ja widziałem kilkakrotnie kurczaka przechodzącego koło KFC i z podpisem choćbym szedł ciemną doliną.
Są to może formy żartów, ale tak, to jest właśnie to zaufanie. Zaufanie do Boga, że mimo, że wydaje ci się, że wszystko jest przeciwko tobie, mimo, że twoje życie w tym momencie jest zagrożone, to ufasz Bogu do końca. Mimo może tego, że nie masz, żeby zapłacić za kromkę chleba, to ufasz do końca. I później z perspektywy czasu zauważasz, że dzięki temu, że zaufałeś, dzięki temu, że z pełną pewnością zrobiłeś ten krok, nie utonąłeś. Poszedłeś. Dlaczego tutaj sobie pozwoliłem użyć słowa nie utonąłeś? Ci, co czytają, to już wiedzą. Jest pewien fragment o właśnie tej pewności i zaufaniu Bogu. Jeżeli zaufasz, to będziesz mógł nawet po wodzie chodzić. Ja sobie czasami, jak zauważacie, wrzucam takie różne rzeczy po to, żeby was zachęcić i zainspirować do tego, żebyście chcieli szukać tego, co jest właśnie napisane w Słowie Bożym. Żebyście chcieli czytać Biblię. Żebyście mogli sami odkrywać takie rzeczy. Słuchając później, analizując, weryfikując to, co przeczytaliście, okaże się, że czytanie Biblii może być naprawdę bardzo, bardzo niesamowitą przygodą w waszym życiu. Może otworzyć was na wiele różnych rzeczy. Wiele różnych rzeczy. Czasami będą to tak niesamowite fragmenty, że będziecie myśleć, Boże, to jakiś science fiction. Tak, to jest jakiś science fiction niezrozumiały dla wielu. To jest czasami tak fantastyczna przygoda, że jak lubicie westerny, to można niezły western z tego nakręcić. Dobrą komedię zrobić. Wszystko zależy od tego, jak otworzycie mocno się na to, co tam jest napisane. Czy będziecie chcieli z tego żartować, czy będziecie z tego chcieli czerpać. Jak będziecie chcieli z tego żartować, to się pośmiejecie, może ze śmiechu wam brzuchy popękają i pójdziecie na tą gehennę, o której dzisiaj była mowa. Ale jeżeli weźmiecie to na poważnie, to się okaże, że to będzie fantastyczna przygoda. Że to będzie fantastyczny czas. Że to będzie nowe życie. I to nowe życie może się zacząć już tu na ziemi. I to nowe życie może trwać. Rzadko oglądam reportaże, a telewizję praktycznie w ogóle nie oglądam, bo tak jak wspominałem, oglądam bardzo dużo i namiętnie, jakby to powiedzieć, filmy. Ale wczoraj, włączając telewizor, Przełączając na sport, jedno zdanie, które było tam w tym reportażu rzucone, spowodowało to, że zrezygnowałem z oglądania pewnego meczu, który mnie dosyć interesował z pewnych względów. Wróciłem do tego programu i przeszło 40 minut oglądałem reportaże o człowieku bezdomnym. Człowieku po studiach, który z bezdomności wyszedł. To nie jest odosobniony przypadek, ale on mówi o pewnych mechanizmach. I tak jak czasami się mówi, że można człowieka zabrać ze wsi, ale wsi ze człowieka jest trudniej wyrzucić, tak samo on stwierdził, że człowieka można wyciągnąć z bezdomności, ale bezdomności z człowieka jest trudno wyciągnąć. Tą bezdomność człowieka. To są po prostu pewne zachowania, tak? Jesteśmy do pewnych rzeczy przyzwyczajeni. Ciekawostką jest to, że tą alegorię możemy do każdej dziedziny naszego życia przerzucić. Bo czy to będzie alkohol, czy to będą narkotyki, czy to będzie seks, czy to będzie pornografia, czy to będzie złodziejstwo, czy to będzie wulgaryzmy, czy to będzie nasączenie takim wewnętrznym jadem, to wszystko ma takie same podłoże. To wszystko jest spowodowane grzechem. I później wpadamy w taką pętlę i mówimy, ja już nic nie mogę. Ja nie mogę tego, ja nie mogę tamtego. Okej, rozumiem, że sam nie jesteś w stanie tego zrobić, ale są ludzie, którzy chcą ci podać rękę. Są ludzie, którzy chcą cię poprowadzić. Nie chcą z ciebie zrobić niewolnika. Jesteś wolnym człowiekiem. I nikt z nikogo nie zamierza robić niewolnika. Jesteście wolnymi ludźmi. To, że dzisiaj stoimy i głosimy Ewangelię, jest spowodowane tylko tym, że kiedyś ktoś nam głosił Ewangelię. Że kiedyś ktoś nam pokazał drogę. Że kiedyś ktoś nas nakierował na Jezusa. Na tego, który dał się przybić. A wraz z tym przybiciem dał przybić grzechy. Może to jest właśnie to science fiction, o którym wam mówię. Jak ktoś może dać się przybić za moje grzechy? Jak? Wiele lat tego nie rozumiałem i czasami teraz też bardzo głęboko się zastanawiam, jak można oddać swoje życie za kogoś, którego jeszcze nawet na tym świecie nie ma. To jest science fiction. Ale prawda jest. Fakt zaistniał. Z faktami się nie dyskutuje. I ja nie zamierzam nikomu udowadniać na siłę. Nie zamierzam nikogo przekonywać. Wybór należy zawsze do was.
Dlaczego tak mówię? Bo też tak jest napisane. To ty, człowieku, kobieto, mężczyzno, ty, człowieku, musisz uwierzyć w swoim sercu. To ty musisz zapragnąć zmiany. To ty musisz odwrócić się od grzechu. To ty musisz chcieć robić coś innego. Jeżeli przez 40 lat twojego życia robiłeś pewne rzeczy i one nie przyniosły pożądanego efektu, to na jaki grzyb robić dalej to samo? Znaczy, że trzeba coś zmienić. Może wystarczy skręcić w inną stronę. Nie wiem. Nie wiem, kto z czym konkretnie w danym momencie się zmaga, ale wiem jedno. Każdy z nas jest grzeszny. Ja jestem grzeszny, Krzysiu jest grzeszny, jeden czy drugi, Boguś jest grzeszny, kobiety są grzeszne. Każdy z nas. I pan, i pani, i pani też zgrzeszyliśmy. A karą za grzech jest śmierć. Nie jest to moja mądrość. To jest to, co mamy zapisane. Niezależnie do jakiego kościoła chodzisz, jeżeli weźmiesz swoją Biblię, jeżeli zaczniesz ją czytać, nie będziesz tylko słuchał tego, co ci inni mówią, tylko zaczniesz czytać, znajdziesz tam tą prawdę. I jest napisane, karą za grzech jest śmierć. Ale jest też napisane, że możemy mieć wybawienie w Jezusie Chrystusie. Jeżeli uwierzysz, że On był na tym świecie, że był Synem Bożym, że został przybity, że przyjął na siebie twoje i moje grzechy. Jeżeli w to uwierzysz, uwierzysz też w Jego śmierć i zmartwychwstanie, zbawiony będziesz. Proste, nie? To powiedzcie, dlaczego jest tylu niewierzących. Bo trudno jest zostawić to, co jest wygodne. Bo trudno jest zostawić przyjemności, pozorne przyjemności, że w tej chwili one mi zaspokajają. Ale kiedyś przyjdzie koniec. Ostatnio miałem okazję rozmawiać z moim przyjacielem, on tu kiedyś był. On też głosi Słowo Boże i mówi, wiele osób mu mówi, że bo wystraszycie. Nie, nie chodzi, żeby kogokolwiek straszyć. Ale musimy mieć świadomość tego, że nasze dni na tym ziemi są policzone. I nikt nie wie, ile one będą trwały. Dzisiaj dostałem wiadomość, ci co jeszcze nie wiedzą, to Bartka Bibro mama zmarła. Dzisiaj napisał o tym, najpierw jako wiadomość, później gdzieś umieścił to oficjalnie, nie? Nikt nie wiedział, że to może być dzisiaj. Nikt nie przypuszczał, że to może być dzisiaj, ale tak się stało. I każdy z nas musi mieć świadomość, że nie wie, ile ma czasu na tej ziemi. I nie każdemu będzie dana taka możliwość, żeby w tym ostatnim momencie, kiedy tak jak Łotr był przybijany do krzyża i on miał ostatnią szansę, żeby zawołać do Boga.
Może ta szansa jest teraz właśnie. To, co powiedział Stanisław. Może to jest ten czas, żeby jednak powiedzieć Bogu tak. Żeby poprosić, dobra, nie wiem, jak mam oddać swoje życie Bogu, nie wiem, jak mam to robić, ale powiedzcie, pomóżcie, no pokażcie, gdzie to jest napisane, może ktoś mi podpowie coś, nakieruje. Są to bardzo proste rzeczy. To wasza modlitwa, wasza relacja. Amen.